Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu czary kropka p l przedstawimy horoskop na dni od jedenastego do siedemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. I za co nas czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu przede wszystkim będziemy dziarsko zabierać się do pracy, wdrażać w życie nowe pomysły, ponieważ od niedzieli wieczorem Merkury znów jest w ruchu prostym, wyszedł z retrogradacji, czyli w tym tygodniu o wiele więcej rzeczy uda nam się załatwić w kontaktach z innymi ludźmi, o wiele szybciej będziemy dostawać różne umowy do podpisania lub zawierać szybciej umowy handlowe. I jest to w ogóle bardzo dobry czas, żeby planować podróż i myśleć już, gdzie spędzimy Sylwestra, święta i jakieś bardzo miłe wakacje, może zimowe, zimowe, bo w tym tygodniu dużo takich okazji i propozycji czy ofert może na nasze konta mailowe przy, przybyć. Im bliżej końca tygodnia, tym bardziej będziemy towarzyscy, ponieważ zbliża się pełnia księżyca w znaku byka, która będzie miała miejsce na niebie w niedzielę. A w piątek też bardzo dobra aura za sprawą Wenus, która będzie w koniunkcji z Plutonem i w kwadraturze z Uranem, na zaskakujące y, doświadczenia towarzyskie, erotycznie, ale też przede wszystkim na bardzo fajne spotkania, bardzo fajne wyjścia do kina, do teatru i bardzo dużo rozrywki w weekend.
A z tego horoskopu z pewnością ucieszyły się znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, które w tym tygodniu będą korzystać z tych wszystkich towarzyskich atrakcji, o których pisała Iza. Bardzo sprzyja Wam powodzenie, ale najpierw zajmijcie się swoimi obowiązkami, dlatego że planety szykują Wam trochę ważnych zadań. Szczególnie barany będą miały okazję wykazać się czymś w pracy albo w szkole, zapanują nad różnymi trudnymi zaległości, nad różnymi trudnymi zadaniami i wydobędą się z zaległości. Pod koniec tygodnia szansa na udaną imprezę zdecydowanie będzie się należała baranom na tej pełni byczej jakaś nagroda. W bardzo dobrych humorach będą lwy, poczują, że trudne sprawy wreszcie ruszają do przodu. Te lwy, które chorują albo narzekają, że los nie układa się ostatnio tak, jakby sobie tego życzyły, w tym tygodniu odczują olbrzymi przypływ sił. Różne ważne osoby będą Wam przychylne, dlatego wykorzystajcie tą aurę, odwiedzajcie urzędy albo rozmawiajcie z szefem o tym, żeby was lo-, wasz los w jakiś sposób stał się lżejszy. Strzelcom nie będzie, nie będzie się w tym tygodniu nikt narzucał, nikt nie będzie im przeszkadzał, będą bardzo spokojnie realizowały swoje plany. To jest taki tydzień, w którym warto będzie wyjaśniać różne stare sprawy, szukać rozwiązania sekretów albo nadrabiać zaległości. Na nowe wyzwania przyjdzie jeszcze czas, więc w tym tygodniu skupcie się nad tym, co koniecznie trzeba zrobić, skończyć albo wyprowadzić na prostą. Radzę też strzelcom trochę bardziej zadbać o zdrowie, dlatego że planety nie wspomagają Was jeszcze. Jesteście u kresu sił, tak można powiedzieć, więc dlatego bardzo dbajcie o to, żebyście nie złapali w tym tygodniu jakiegoś przeziębienia, a jeżeli tak się stanie, to lepiej jest zostać w łóżku, niż gdzieś szaleć z grypą po biurze i zarażać inne osoby.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu bardzo dobrze wykorzystają gwiezdne szanse, jakie daje im nowa aura tygodnia. Przede wszystkim byki poczują, że wreszcie mm, złapały wiatr w żagle. Merkury, który jest naprzeciwko waszego znaku zodiaku, wyszedł z, z retrogradacji, co oznacza, że uda się Wam w tym tygodniu spotkać z ważnymi ludźmi, załatwić różne ważne umowy i przede wszystkim dogadać się nawet z tymi, którzy nie są Wam zbyt przy, przychylni. Im bliżej końca tygodnia wszystkie byki będą bardzo zadowolone, ale też bardzo poddenerwowane tym, że muszą coś fajnego zorganizować, gdzieś pójść w jakieś miłe miejsce i bardzo kulturalnie i aktywnie spędzić weekend. Pełnia w Waszym znaku zodiaku sprawi, że będziecie bardzo zauważeni, więc prezentujcie się w tym tygodniu bardzo dobrze, bo to bardzo Wam pozytywnie zaprezentuje. Zaprocentuje. Panny w tym tygodniu będą dbały o to, jak czują się inni, będą bardziej niż zwykle towarzyskie i mniej niż zwykle pracowite, co nie znaczy, że coś się złego stanie w życiu panien, ale po prostu panny w tym tygodniu dadzą sobie troszeczkę na luz, jak to się mówi, i bardzo chętnie wyjdą gdzieś, zobaczą jakąś wystawę albo zajmą się swoim hobby, na co ostatnio nie miały zbyt wiele czasu. Koziorożce natomiast będą bardzo y, y, najbardziej romantycznym i y, towarzyskim znakiem zodiaku ze wszystkich znaków w tym tygodniu, ponieważ Wenus przebywa w waszym znaku zodiaku, co znaczy, że bardzo dużo miłosnych szans, bardzo dużo też finansowych szans w tym tygodniu Was czeka, więc nie siedźcie w domu i przede wszystkim odbierajcie wszystkie telefony, bo każdy z nich to może być życiowa okazja.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą trochę spokojniejsze od swoich pozostałych zodiakalnych braci i sióstr, dlatego że w tym tygodniu najważniejsza będzie rodzina i najważniejszy będzie dom. Szczególnie bliźnięta przypomną sobie o tym, że trzeba zrobić jakieś zakupy albo trzeba spotkać się z bliskimi i krewnymi, żeby omówić różne ważne wspólne sprawy. To jest dobry tydzień na kontakty z rodzicami, starszymi krewnymi. Bardzo dobrze będą układać się wasze relacje, a jeżeli się złościliście na nich z różnych powodów, to w tym tygodniu uda się zapomnieć o tym, uda się wiele spraw wyjaśnić i znowu będzie miło i sympatycznie. W weekend bliźnięta postanowią odpocząć. Ta bycza pełnia księżyca sprawi, że skupicie się na duchowych sprawach. To jest dobry, dobry czas na ważne przemyślenia, na porządki, na rozwój duchowy i na różne wasze prywatne sprawy. W bardzo dobrych humorach będą zodiakalne wagi. Wam szczęście będzie sprzyjać, ale tematem oprócz rodziny będą również pieniądze. To jest taki tydzień, w którym warto uporządkować finanse, zajrzeć do banku i sprawdzić, co dzieje się na koncie, albo szukać lepszych ofert. Wpływ planety Wenus, która znajduje się w kwadraturze do waszego znaku, to jest taki dobry moment, żeby się zastanowić nad tym, w co zainwestować, co kupić, pozbyć się z domu starych gratów i pilnie pracować na to, żeby przyszło do Was jakieś nowe finansowe szczęście.
Wodniki nie muszą w tym tygodniu się za bardzo niczym przejmować, pl-, przejmować. Planety nie będą, y, oddziaływać na Was w jakiś taki mocny i szczególny sposób. To jest dobry tydzień, żeby spokojnie się uczyć, pracować, zajmować się domowymi sprawami. Dopiero w weekend się trochę atmosfera rozkręci i ta pełnia księżyca bardzo będzie sprzyjała tym wodnikom, które wybierają się na jakąś tajemniczą randkę.
Atmosfera randek i spotkań towarzyskich również będzie sprzyjała wszystkim znakom wodnym, czyli rakom, skorpionom i rybom. Szczególnie raki w tym tygodniu poczują, że powinny w jakiś sposób zbliżyć się do jakiejś osoby lub powiedzieć jej o swoich uczuciach. I to jest dobry czas też, żeby w tym tygodniu zadbać o siebie, pójść na basen, do kosmetyczki, do fryzjera, troszeczkę znaleźć czas wolny dla siebie, ponieważ raki w tym tygodniu będą bardzo narażone na różne prośby, błagania, nawet mini szantaże ze strony innych osób, które będą chciały coś od nich uzyskać. Więc pamiętajcie, róbcie wszystko dla innych, ale też troszeczkę czasu dla siebie wygospodarujcie. Bardzo napięty harmonogram będą miały w tym tygodniu skorpiony. Pełnia w znaku byka naprzeciwko waszego znaku zodiaku sprawi, że wszystko się będzie bardzo szybko działo. Już od środy tak naprawdę poczujecie, że cały czas coś się dzieje, ale te wszystkie wydarzenia będą bardzo pozytywne, szczególnie w sprawach zawodowych. W tym tygodniu spotkacie jakąś ważną osobę albo podpiszecie jakąś ważną umowę lub też zaczniecie negocjować coś, co w najbliższym czasie przyniesie Wam bardzo dużo zysk albo pozytywne rozwinięcie Waszych wcześniejszych planów. Dla, dla ryb w tym tygodniu jest bardzo dobry czas na randki, na spotkania i przede wszystkim też na zawieranie nowych przyjaźni i znajomości. Ryby, które nieraz się tak jesienią zapadają w siebie i tak w telewizor albo w jakieś swoje hobby, w tym tygodniu powinny wziąć się, <laughs> wyjść z domu i przede wszystkim skorzystać ze wszystkich zaproszeń, które w tym weekend będą Was czekać. To może być trudne, ale na pewno się opłaci i ryby w tym tygodniu będą brylować na wszystkich spotkaniach i przyjęciach.
Dziękujemy, życzymy wszystkim bardzo miłego, udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i przepowiedni zapraszamy na stronę w w w kropka czary kropka p l.